Pan Sławomir jest pasjonatem sportu i zdrowego trybu życia. Podejmując decyzję o wyprowadzeniu się z dużego miasta, zaplanował budowę takiego domu, który, usytuowany wśród zieleni, będzie przyjazny środowisku i samowystarczalny.
Chcieliśmy wybudować ten dom jak najbardziej ekologiczny, jak najmniej, żeby też truł środowisko. Wystarczy, że przemysł truje na tyle, żeby samemu sobie już do tego nie dokładać cegiełki do zatrutego powietrza. I dlatego zdecydowaliśmy się na ogrzewanie pompą powietrza.
Dom ma powierzchnię 280 m2. Do jego ogrzania i przygotowania ciepłej wody użytkowej wybrano monoblokową pompę ciepła o mocy 13 kW. Zapewnia ona wysoki komfort użytkowania.
Na początku inwestycji zastanawiałem się, czy wybrać pompę splitową, czy monoblokową. Doszedłem do wniosku, że pompę monoblokową być może jest troszeczkę droższa, ale myślę, że ma dużo więcej zalet mimo wszystko niż splitowa.
Powietrzne pompy ciepła typu monoblok to urządzenia, na które składa się jedna jednostka zawierająca cały układ chłodniczy. Źródłem ciepła jest powietrze zewnętrzne. Z urządzenia wyprowadzone są rury dystrybuujące ciepło w postaci ciepłej wody do budynku.
Zaproponowane urządzenie marki Stiebel Eltron posiada trzy elementy. Jednostkę zewnętrzną i dwie jednostki wewnętrzne. Jednostka zewnętrzna jako układ inwertera. Sam inwerter pozwala na to, żeby dostosować swoją moc do zapotrzebowania budynku. Czyli załóżmy w przypadku tutaj tych inwestorów potrzebują temperatury o mocy 20 stopni czy 23 stopni. Urządzenie będzie pracowało na tyle efektywnie, żeby dostosować ten swój parametr do zapotrzebowania.
Przyjrzyjmy się bliżej, jak wygląda nowoczesna kotłownia w ekologicznym domu.
Na zewnątrz mamy inwerter o designerskim wyglądzie, natomiast w samym pomieszczeniu mamy zasobnik ciepłej wody użytkowej 300 litrów, zbiornik buforowy kumulujący energię centralnego ogrzewania 200 litrów. No i najważniejszy element, który steruje i zarządza ciepłem i ciepłą wodą użytkową, regulator temperatury pogodowy. Mamy temperatury zadane, mamy również informację o temperaturze zewnętrznej, no i oczywiście temperaturę ciepłej wody użytkowej.
Urządzenia typu monoblok są dobrze zaizolowane akustycznie i termicznie. Odnajdują się w bardziej ekstremalnych warunkach niż rozwiązania splitowe. Szacuje się, że służą użytkownikom dłużej niż pompy typu split i to nawet o 6-7 lat.
Są to rozwiązania bezpieczniejsze, tańsze w użytkowaniu, cichsze, Czyli poniżej tutaj zdecydowanie 50 dB. Urządzenie daje również dodatkową zaletę w postaci serwisu. Jest to tylko jednorazowy serwis w ciągu roku, oczywiście serwis, który pozwala na lepszą pracę całego układu. W przypadku, kiedy byłoby to urządzenie typu split, musielibyśmy dokonywać jeszcze jednego serwisu z pozycji ustawy F-gazowej.
Zastosowana pompa świetnie współpracuje z niskotemperaturowym ogrzewaniem podłogowym, a co najważniejsze, jest praktycznie bezobsługowa.
Jakbym tak miał wymienić główną zaletę tego systemu, który jest obecnie w moim domu, to jest bezobsługowość jego. Nic mnie nie interesuje. Nastawiam sobie na początku sezonu grzewczego temperaturę i dopiero wyłączam, jak zaczyna być ciepło. I to już jest, to jest w zasadzie cała moja rola.
A jakie są koszty ogrzewania i przygotowania wody w tym domu?
Za miesiąc luty i marzec ogrzewanie i ciepła woda kosztowało mnie dokładnie 508 zł. Luty i marzec. To jeszcze były dosyć chłodne były te miesiące.
Zastosowany w tym domu system ma szansę stać się jeszcze bardziej wydajny, kiedy zostanie uzupełniony o fotowoltaikę i rekuperację.
Pompa ciepła. Rozwiązanie, które pozwala w połączeniu na przykład z instalacją fotowoltaiczną zmniejszyć rachunki do zera. Z tego, co już mi wiadomo, inwestorzy planują kolejną inwestycję w postaci ogniw fotowoltaicznych, więc szykuje się tutaj bez mała zerowy rachunek i o to chyba nam wszystkim chodzi.